Prezentujemy wysokiej jakości szybkowar ze stali nierdzewnej o pojemności 6 litrów, dzięki któremu szybciej przygotujesz zdrowe, lekkie i smaczne dania dla całej rodziny. Wysokie ciśnienie znacznie przyspiesza proces gotowania, dlatego przygotowywanie posiłków w szybkowarze to oszczędność czasu i energii, przy jednoczesnym zachowaniu pełni wartości odżywczych potraw. Posiada wygodne i intuicyjne systemy kontroli ciśnienia oraz zamykania pokrywki jedną ręką. Produkt może pracować na wszystkich rodzajach kuchenek. Wyróżnia się wytrzymałą i bezpieczną konstrukcją wykonaną z wysokiej jakości stali szlachetnej. Wielowarstwowe dno zapewnia znacznie lepsze rozchodzenie się ciepła. Badania użytkowe w TÜV Rheinland Polska potwierdziły wytrzymałość, funkcjonalność i poręczność wyrobu. Sprawdzono m.in. odporność uchwytów na skręcanie oraz zginanie, a także stabilność dna i jego podatność na odkształcenia. Szybkowar ze stali nierdzewnej. Doskonała jakość na co dzień.